Witam. W tym zadaniu mamy równanie i mamy wybrać rozwiązania tego równania. A żeby wybrać jego rozwiązania, to je rozwiążmy. Ja już przepisałem to równanie. Zauważmy, że równanie to składa się z samych nawiasów pomnożonych przez siebie. To ja zawartość każdego z tych nawiasów, na przykład zawartość tego nawiasu, w sumie każdego, ale od tego zacznę, będę przyrównywał do zera. Tak, mogę sobie to nawet przepisać. 2x plus 1 równa się 0. Jedynka na drugą stronę i mam, że 2x równa się minus 1. Dzielę to wszystko jeszcze przez 2, całe to równanie, i mam, że x równa się minus 1 druga. Czyli jednym z rozwiązań tego równania na pewno jest liczba minus 1 druga. Takiego czegoś nie ma ani w A, ani w B, więc już na pewno będzie to odpowiedź C albo D. Zajmijmy się kolejnym nawiasem. Kolejne rozwiązanie znajdziemy z tego, co jest wewnątrz tego nawiasu, co wyróżniłem tym kolorem. To też przyrównam do zera. X minus 5 równa się 0, czyli x równa się plus 5. To jest kolejne rozwiązanie. A już na tej podstawie jeszcze nie mogę wybrać. Zobaczmy, jakie to jest podchwytliwe. Minus 1 druga i plus 5 jest rozwiązaniem zarówno w C, jak i w D. Ktoś by tego nie zauważył, już by wybrał jedno z dwóch inne. No to jeszcze dalej idziemy. No to ten nawias. Jak tutaj będzie to wyglądało? X do trzeciej minus 8 równa się 0. Minus 8 na drugą stronę, czyli x do trzeciej równa się 8. No, to nie znaczy, że rozwiązaniem jest x równa się 8. Tu musi być samo x, a jest x do trzeciej. No to niech ta potęga 3 zniknie. Już nie ma tu potęgi 3, kosztem czego ta ósemka jest pod pierwiastkiem, ale uwaga, trzeciego stopnia. Tak. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to trzeba wiedzieć, że to jest 2, tak? Bo jaka liczba do potęgi trzeciej da 8? Właśnie dwójka. 2 do potęgi trzeciej to jest 8, dlatego pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to jest 2. Tak, jeszcze gdyby to było zadanie otwarte, no to pomiędzy tymi rozwiązaniami napisalibyśmy lub. No dobrze, która to jest odpowiedź? Takie rozwiązania minus 1 druga, 5 i 2, niekoniecznie w takiej kolejności, bo kolejność tu nie ma znaczenia, są w odpowiedzi C. Odpowiedź C jest dobra. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na mojej stronie oraz udostępniania kanału znajomym. Dzięki.